Witajcie, nazywam się Agnieszka. Kilka miesięcy temu zostałam mamą. W wolnej chwili, gdy dziecko śpi, zaczęłam się rozglądać za pracą dodatkową. Natrafiłam na stronę Praca Home Office, kurs wirtualnej asystentki, który pokazał mi więcej możliwości i perspektyw, jeśli chodzi o pracę z domu. Bardziej podobał mi się kurs Instagrama, Facebooka i Canvy, gdzie można nauczyć się, jak w prosty sposób tworzyć grafiki. Dowiedziałam się, jak funkcjonuje Instagram, jak zwiększać swoje zasięgi i jak wykorzystać Facebook w biznesie. Dzięki kursowi mam o wiele więcej umiejętności, które pozwolą mi na zdobycie swoich pierwszych klientów i większe możliwości na pracę dodatkową. Kurs wirtualnej asystentki polecam przede wszystkim mamom, które chciałyby sobie dorobić, mając w domu dziecko. Platforma, na której odbywa się kurs, jest jasna, przejrzysta, bardzo łatwo się po niej poruszać. Lekcje są krótkie i praktyczne. Serdecznie polecam.